Okej. Siemanko. W dzisiejszym odcinku co w Minecrafcie. Okej. Zabieram sobie to. Kamień kowalski. Okej. Nie, kamień kowalski, nie to. Co teraz zrobić? Zabiłem. Żelazo, żelazo, żelazo. Robi się żelazo. Pali się. Uuu, o nie. Okej, to jest coś. Aha! Struktura fajna. Okej, dobra, idziemy sobie teraz tutaj. Oh my god, oh my god, oh no, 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 no. Co to? Portal do Netheru. Teraz będziemy sobie budować bazę, która będzie fajna. W ogóle czemu nie mam siekiery? Siekiery serio. A tutaj sobie enchantowałem. Tutaj sobie ten. To jest ten taki jeden crafting tutaj. Enchant. Okej, to nie jest ustawione. Dobra, jak tutaj będzie złoto, to zostawiacie łapkę w górę i suba. Złoto. Złoto. Normalnie to jest gravel! Dobra. Wziąłem. Wziąłem. Dobra. Uciekamy. Ty jak teraz będzie wioska, to zostawiacie łapkę. Serio, albo suba. Nie wiem, jak chcecie. Co? O. Dobra, serio. Bo tutaj przyleciałem. Serio. A dopiero tutaj przyleciałem.
Jak będzie teraz villager z tą flagą, to zostawiacie suba, łapkę. Rozumiecie łapkę w górę albo subika tym kanałem. Rozumiecie więcej filmów z Minecrafta albo z Robloxa. Ale chyba tego typka tutaj nie będzie. Nie będzie. Nie ma. Miał być trudny. Okej. Zostawiajcie łapkę w górę i subika pod tym kanałem, żeby mieć więcej filmów ode mnie i od kolegi mojego. Kolego nie ma kanału akurat, ale będziemy sobie z nim. O. No to tyle z tej strony. No to narka.